Będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę.
Siema. Dzisiaj nagrywamy kolejną część naszej pięknej historyjki z Tołka Bołka. I dzisiaj będziemy o nowym członku rodziny. Znaczy starym już, ale pojawiającym się.
Przejdźmy do historyjki. Proszę otworzyć, proszę otworzyć!
Matko, kto to znowu jest?
No mamo, no ktoś tu znowu przylazł. Proszę otworzyć, proszę otworzyć!
Dobra.
Nie drzyj się tak, dziecko.
Co?
No to my przyjechaliśmy, bo przecież słyszałam o Łukaszu.
O czym? Znaczy, a no.
Jolka, Jolka!
Matko, kim ty jesteś? Czemu jesteś pomarańczowy?
Ja jestem Kacparek.
Wyglądasz jak Donald Trump, kurna.
No bo ja się po prostu bardzo delikatnie po kąpieli.
Co, kiedy? 2 lata temu miałeś kąpiel, to jesteś cały brudny, kurna.
Nie wiem.
Śmierdzisz.
Dobrze, chodźmy, chodźmy, Basiu, my się napijemy.
Czemu ty, kurna, nosisz sukienkę?
Ja nie noszę, ja mam spodenki.
Mhm, na pewno.
Dobra, chodźmy, Basiu, my się napijemy. Herbatki, oni się pobawią.
Okej. Tylko że mamy jeszcze remont, sorry.
A, no to sobie na kanapie usiądziemy, nic się nie dzieje. Nic nie dzieje.
Matko, jakoś chyba chrypę masz.
Pobawimy się!
No okej.
No to chodźmy! No to w co się chcesz bawić? No, a możemy się twoimi hobby horsami pobawić. Ale został mi tylko jeden, bo tata coś z drugim zrobił. No spoko! Ale nie szarp tak za te drzwi, bo je wyrwiesz. Ja nic nie zrobię, ja nic nie wyrwę. Daj mi to! Ale nie, nie wyrwaj mi tego, daj mi to! Daj mi to! Mamo! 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 Bo Julka mi nie chce dać, bo Julka mi nie chce dać hobby horsa! Co się tam dzieje? Dziecko, co ty robisz? Chodź tutaj, Basiu. Chodź tu, Basiu, szybko.
Co tam?
No chyba Juleczka coś ewidentnie Kacperkowi zrobiła. Julka na mnie nakrzyczała!
Julka, co się stało?
Bo chciał mojego hobby horsa zepsuć.
A co on zrobił?
Próbował mi go wyrwać. Wcale nie, wcale nie, ja nic nie chciałem.
Okej, no to zobaczymy kamery i się okaże.
Nie, nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Ja nie chcę. Ja nie chcę.
No jak mi przykro.
Dobra, zobaczmy.
No dobra.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie będę.
Nie obchodzi mnie, cicho!
Ucisz się. Mamo, ja go może już zamknę za drzwiami.
Okej.
Ja! Nie, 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 nie. Dobra, mamo, dawaj, sprawdzaj, co tam zrobił.
Okej. Kurde. O, dobra.
I co zrobił?
No i się okazało. Ten mały twój kaszat znowu coś tam odwalał.
Mój kaszojak, a ta twoja k***a to dziewczyna robiła.
Co? No na pewno! Zaraz ci tak daj kopa na dupę.
Żebym ja ci zaraz go nie dała! Żebym ja ci zaraz go nie dała!
No dobra, przesadziłaś.
Żebyś ty zaraz nie przesadziła!
Dziecko, potrzymaj mi telefon.
Dobra, mamo.
Gdzie ten talerz?
Będziesz mnie talerzem jak Łukasza rzucała? Ty zasrańcu, Kacperek się przyszedł pobawić raz do roku z Julitą, a ty wiecznie to samo! Ty wiecznie to myślisz, jesteś jakaś głupia czy inna?
Ty kurna najwidoczniej masz to po tym swoim kochaneczku.
To nie był mój kotek, ja mówię, Kacperek to jest wpadka!
I dobra, przesadziłaś.
Ała ja! O kuźwa, Kacperku, idziemy stąd! Mamo, dlaczego już idziemy? Bo tutaj najwidoczniej mieszkają same łachudry, jędze i pijacy!
No na pewno, najwidoczniej po prostu Kacperku, wiesz, że jesteś wpadką, to znała.
Chodźmy stąd! Nie jestem żadną wpadką! Mamo, co to miało znaczyć? Kłócisz się. To ona tak tylko mówi.
Wychudź!
Moja noga tu więcej nie postanie!
Mam nadzieję.
Halo? Dzień dobry. Ktoś tam jest? Halo?
Mamo, co to znowu za jakiś typ? Chodźmy zobaczyć.
Chodź tu, córka.
Dobra, no to chodź.
Dobra, chodź.
Mamo, to ja w sumie jednak nie idę, idę telefon poglądać.
O, okej. Co tam?
Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozprawa sądowa odbędzie się jutro. Za pani i męża.
A, okej, dobrze.
No, tak.
Jakaś opłata czy coś?
No. Nie.
Okej.
Nie trzeba. Wszystko policja zapłaciła.
No. Dobrze, to do widzenia.
No, do widzenia.
Dobra, mamo, ja sobie idę na górę w coś pograć, okej? A ty...
Okej, pa.
Dobra, odpalamy sobie jakąś grę szybko. Jakiś tutaj. O, gra o kurczakach. Puszczamy grę o kurczakach. Gramy. No kuźwa, mój kurczak mi znowu tego lawy wpadł, ja już nie wytrzymam. Która już jest godzina? 23? Jejku, ja już muszę się kłaść spać. Dobra, wyłączam to, żeby nie było zaraz. I idę na dół. Dobra, mamo, śpisz już? Halo, mamo!
Matko, co się dzieje, dziecko?
Mamo, bo mi się przypomniało, że na jutro do szkoły potrzebuję kolorowego papieru.
Dziecko.
No co, ale mamo, mi się to dopiero teraz przypomniało.
No to było wcześniej sobie przypomnieć.
Nie krzycz na mnie! Nie krzycz, proszę cię, mamo, nie krzycz na mnie.
Zaraz ci mordę obiję.
Dobra, mamo, już pójdźmy spać, bo już mi się nie chce.
Już się przebieram i idziemy spać. Chodź, mamo.
Julka, wstawaj! Julka!
Jaka Julka, mamo?
Znaczy Julita!
Dobra, no. Co, gdzie my w ogóle idziemy?
Idziemy na rozprawę.
Jaką rozprawę?
W sprawie ojca. Chodź.
Ha. Mamo, a mogę wziąć tablet?
Nie!
A ty nie bierzesz swojego telefonu?
Biorę właśnie. Ale ty nie możesz. Dobra, chodź, dziecko.
Dobra, no to chodź. Dobra, mamo, gdzie jest tata? Może się kogoś spytamy. O, chodź tam pewno, może będzie tam gdzieś. A dobra, ty to załatw, a ja tutaj sobie posiedzę.
Jaki fajny kotek! Biorę go do domu. Jaki fajny.
Przepraszam, co pani tutaj robi?
Ja jestem w sprawie tej rozprawy.
A, pana Łukasza, tak, to my go zaraz tutaj wyjmiemy.
No.
Józek, melduj, wyjmuję Łukasza. Przyjąłeś, Józek, Józek, halo, Józek.
Już jestem.
No, dobra, to ja go wyjmuję.
Idę.
Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć.
A, ja.
Gdzie ja, kuźwa, kolę mi moją oddać? Proszę, zapraszam pana. No. Tutaj.
Zebraliśmy się tu, aby zrobić rozprawę sądową o pana Łukasza. Wszyscy musimy <laughs> oddać mu kolę.
Moja kola! Ile ja idę? No ile ja idę do więzienia?
Na rok.
Nie! Kto będzie filmy na YouTube'a wstawiał, jak nie ja?
Będzie tam też komputer.
Nie! Wo, komputer!
I zapas na tydzień coli.
Komputer! Wreszcie, kuźwa, wreszcie gdzieś dobrze. No, nareszcie. Nareszcie.
Koniec rozprawy sądowej.
Nareszcie. Dobra, chodźmy, bo ja muszę pójść.
No, chodź, dziecko.
No, chodź.
No, wychodzimy.
Ale tak ciemno.
No, jak w dupie. Dobra, gdzie jest to wyjście?
No, nie wiem, chodź. Musimy na piętro.
Część czwarta nastąpi.